No dzień dobry, dzień dobry moje kochane panny. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od siedemnastego do dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, dlatego bardzo proszę, szczególnie moich nowych widzów, o zapoznanie się z tymi informacjami. No i kochani, łapeczki w górę jak najbardziej, mile widziane, komentarze również, subskrypcje, udostępnienia, wszystko to jest bardzo, bardzo, bardzo mile widziane i z góry Wam za nie dziękuję. Ehm, zapomniałam, o Boże, czekajcie, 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 czekajcie. Ach. Jeszcze raz. O, <laughs> zapomniałam przełożyć. Dobra, ale karty zostały przełożone. No, coś nie mogę się ogarnąć. Wybaczcie, moje drogie panny. Ym, przełożone i lecimy z waszym czytaniem. Co się będzie działo wewnątrz was w nadchodzącym tygodniu? A co niespodziewanego może pojawić się z zewnątrz? Co w miłości, w związkach, w relacjach? A co u moich singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Zobaczmy sobie klucz anielski. Zobaczmy sobie klucz anielski dla Was. Korzystaj ze swej, czekajcie, korzystaj ze swojej wewnętrznej mądrości. A, w końcu wasza karta to pustelnik, to wewnętrzna mądrość jak najbardziej jest waszym, z waszym konikiem takim. Dobra, lecimy. Co się będzie działo wewnątrz was, moje drogie panny? Koło fortuny, jakieś zmiany następują. Zmiany, zmiany, zmiany. Dla mnie koło fortuny zawsze przynosi dobre zmiany, więc zdecydowanie to wszystko idzie w dobrą zmianę. Ale mam wrażenie, że właśnie tak jak w tej karcie, jest tam w środku dużo takich trybików i te trybiki są połączone ze swoim sercem. Jedno nie działa bez drugiego, więc mam wrażenie, że tutaj tą siłą napędową będzie wasze serce, wasze marzenia, wasze, mm, wasze jakieś artystyczne sprawy, miłość, tak, związki, relacje. Może chodzić o takie sprawy, ale tutaj wasze serce poruszy jakieś takie ważne trybiki, e, które działają wewnątrz was i które pomału, pomału będą właśnie jakieś takie, no właśnie, zmienić wasze życie, tak bym powiedziała. Może, kochani, część z was wprowadzi jakieś zmiany takie z zewnątrz w swoim zachowaniu, w swoim działaniu, e, w sposobie, nie wiem, mm, funkcjonowania ogólnie, tak bym to ujęła, które, no właśnie, systematycznie, regularnie gdzieś tam wprowadzone w życie, zaczną coś rozkręcać, coś, co być może stało długo nieużywane, coś... Kurczę, piękne. Dobra, zobaczmy tylko o fortunę, bo już moja głowa poszybowała gdzieś dalej. Czwórka kielichów, a jestem ciekawa, o co tutaj konkretnie chodzi. Rycerz Pentakli. Może chodzi o jakieś zawodowe aspekty albo plany właśnie na przyszłość. Arcykapłanka, podążanie za głosem intuicji. Paź mieczy, czwórka buław i głupiec. No nieźle. Kochani, powiem Wam tak, że część z Was może obudzić w sobie jakieś zdolności, o których nie mieliście pojęcia, albo które gdzieś tam zostały zepchane na dalszy plan. Mogą to być zdolności jakieś takie metafizyczne trochę, ezoteryczne, ale mogą to być zdolności po prostu umiejętności, które zostały gdzieś tam przez Was wyparte w momencie, kiedy dorastamy, zaczynamy interesować się innymi rzeczami, albo, nie wiem, rodzice, otoczenie oczekuje od nas pewnych rzeczy i zapominamy o naszych darach, o naszych talentach. I czasami jest tak, że właśnie one sobie tak czekają, zepchnięte z boku, czekające tylko, kiedy sobie o nich przypomnimy. przypomnimy. I mam wrażenie, że właśnie dla części z Was może coś takiego nastąpić w tym tygodniu. Możecie sobie właśnie o czymś przypomnieć, coś uświadomić, coś dostrzec, co było zepchnięte przez jakiś czas na takim boku, trochę gdzieś tam z tyłu. Uświadomić sobie prawdę o tych rzeczach, że te rzeczy mogą doprowadzić Was do jakiejś stabilizacji, do jakiegoś nowego początku i że być może warto w to zainwestować, rozwinąć, wejść w jakiś nowy cykl. To jest część tej Waszej wewnętrznej mądrości, moje drogie panny. Więc wygląda na to, że faktycznie coś tu nowego zacznie kiełkować wewnątrz Was. Coś, co myślę, że będzie pięknie się rozwijać i co przyniesie pewien rodzaj stabilizacji wewnątrz Was. I to jest super. Naprawdę. Paź mieczy to jest ta ciekawość, to jest chęć rozwoju, więc możecie zapisać na jakieś kursy, szkolenia, coś, co rozwinie Was właśnie w tym kierunku, który tutaj właśnie odkryjecie. No, ogromną siłę w sobie odkryjecie dzięki temu, moi drodzy. Taką wewnętrzną mądrość. Właśnie, wewnętrzną mądrość, to jest to. Mhm. I będziecie za tym podążać. To jest pierwszy krok, kochani, do bardzo ważnych i bardzo dużych, czuję, zmian w waszym życiu. I siłą napędową tutaj jest właśnie to wasze serducho, tak jak wspomniałam wcześniej. Okej, no to zobaczmy, co z zewnątrz. Co z zewnątrz? No i z zewnątrz jest arcykapłanka, która nam się pojawia też tutaj. Część z Was, mam wrażenie, że możecie spotkać jakąś taką Mistyczną osobę na swojej drodze, osobę, która zajmuje się jakąś ezoteryką, która, nie wiem, jest numerolożką, jest tarocistką, jest medium, jest jasnowidzem, em, korzysta z jakichś narzędzi wróżebnych, tak? Albo, kochani, jest właśnie coachem, jest jakimś mentorem, jest psychologiem, jest psychoterapeutą, kogoś, kto pracuje właśnie w terapii naturalnej w jakiś sposób, tak? Mam wrażenie, że możecie spotkać na swojej drodze właśnie taką osobę, która być może w coś was obudzi, coś wam przypomni, coś wskaże wam jakąś drogę. Mhm. Dla części z was, kochani, to może być właśnie jakiś tajemniczy adorator, który rozbudzi wasze serce do miłości, do partnerstwa, do zbliżenia. Mhm. Dobra, zobaczmy tą arcykapłankę, bo aż jestem ciekawa. Eremita. Wow. <laughs> Arcykapłanka i eremita? Nieźle. Ósemka buław, no. I dziewiątka kielichów, niesamowite. Księżyc, trójka kielichów i arcykapłan. Tak, kochani, dla części z Was jest to droga do rozwoju. Mam wrażenie, że spotkacie kogoś, kto może przez długi czas był w jakiejś izolacji, był na jakichś szkoleniach, był na jakichś warsztatach, był na jakichś kursach, może spędził czas, nie wiem, gdzieś w Tybecie, w jakimś sanktuarium, tak? Albo ktoś, kto... Mm, no nie wiem, jakoś tak mam wrażenie, tak, że, że, że jest to osoba, która posiada właśnie taką ogromną mądrość i wpadniecie na tą osobę. Ósemka buław, może zapiszecie się właśnie na kurs do tej osoby, może usłyszycie ją gdzieś w mediach, na YouTubie czy cokolwiek. Mam wrażenie, że kontakt z tą osobą, lekcje u tej osoby, e, praca z tą osobą w jakiejkolwiek formie przyniesie Wam ogromne spełnienie, może wyjaśni jakieś tajemnice, może uwolni jakieś lęki, a może pozwoli pójść za tym głosem intuicji, który jest wewnątrz Was. Przyniesie Wam to dużo radości, ale też dużo rozwoju. Widzicie? Arcykapłan. Tu jest szansa na wzrost, na rozwój, na stanie się lepszą wersją siebie, na wykorzystanie swojej mądrości. Oczywiście dla części z Was to Wy możecie być takim mentorem dla kogoś, tak? Oczywiście, że tak, ale czuję, że to jest bardzo mocno też w drugą stronę, że ktoś będzie takim mentorem dla Was, ale to nie jest na tej zasadzie, że ta osoba nagle Was tutaj czegoś nauczy, czego nie umieliście. Nie, mam wrażenie, że obudzi w Was coś, co już jest oczywiście, ale tylko wskaże Wam drogę, jak z tego korzystać, jak wykorzystać tą mądrość, jak wykorzystać te umiejętności, jak to rozwinąć. Wskaże Wam po prostu drogę do tego rozwoju. Mhm. Tak jest, ale kochani, to, to, to co wspomniałam z tym cichym adoratorem też jak najbardziej może być możliwe, ponieważ tutaj pojada, pojawia nam się eremita, więc to może być ktoś, kto przez dłuższy czas ma Was gdzieś tam na oku, yy, ale nie wiem, ta osoba może była taka wycofana, może bała się podejść, może bała się zaangażować, cokolwiek tutaj się działo. Ósemka buław mówi, że będzie jakaś komunikacja ze strony tej osoby. Może przyjść nagłe zaproszenie, wiecie co, nawet nie tyle na jakąś randkę, spotkanie czy coś takiego, ale właśnie na jakąś uroczystość. Ty, słuchaj, mam wesele, Potrzebuję partnerki, partnera, dawaj jedź ze mną, albo nie wiem, zbliża się jakaś rocznica u mojej rodziny, nie chcę jechać sam, nie chcę jechać sama, może pojedziesz ze mną, tak? Bo to może być ktoś z waszego otoczenia, kto nigdy wam nie ujawnił swoich, swoich uczuć, ale nawet jeżeli, kochani, jest to ktoś nowy, kto wkroczy w wasze życie, um, chociaż mi się wydaje, no właśnie, to jest cichy adorator, więc to jest osoba, która już się może kręcić gdzieś tam, ale no właśnie, nie dostrzegacie jej. Mówię, ja czuję, kochani, auć, Sila. Ja czuję, kochani, że to będzie kwestia właśnie jakiegoś zaproszenia na jakąś większą imprezę i to będzie taka wymówka na zasadzie nie chcę jechać sam, nie chcę jechać sama, a co byś powiedziała, tak, tego typu rzeczy. I podczas właśnie tej sytuacji może wyjść właśnie taka akcja, że ta osoba już dłużej skrywa do Was uczucie i bardzo by chciała się z Wami związać, tak, stworzyć coś więcej. No, kochankowie, bo zdecydowanie jest tu jakaś miłość, jest tu jakiś taki związek z przeznaczeniem, jakieś piękne partnerstwo dusz. Więc ym, dla singli, no, możliwe wyjawienie, że no, ktoś wyjawi Wam swoje uczucia w tym tygodniu. Całkiem, całkiem prawdopodobne. O Boże, chyba jakaś śmieciara przyjechała. Dlaczego akurat teraz? Jest siedemnasta. Nie powinni pracować rano. Nie wiem. Dobra, słoneczka, lecimy dalej. Co w związkach, moje drogie panny? Uuu, w związkach mamy dwójkę kielichów, bardzo fajnie. Także ten tydzień pod względem miłości bardzo ładnie się zapowiada, przynajmniej na razie. Partnerstwo, zrozumienie, wzajemność, harmonia, dbanie o siebie nawzajem, randki, spotkania, możliwe jakieś oświadczyny, zaręczyny, tego typu rzeczy. Kochani, bardzo ładnie. Dwójka kielichów jest kartą miłości. W najczystszej postaci partnerstwa przede wszystkim, współpracy. Więc tutaj bardzo dobrze, kochani. Zobaczmy tą dwójkę kielichów. Śmierć, diabeł i kochankowie, ale grubo. Wow, trzy arkana wielkie. E, rycerz buław, rycerz kielichów i rydwan. Powiem Wam tak, kochani, jeżeli jesteście w takim związku typu Friends with Benefits, albo to taki tylko po prostu romans, z kim się spotykacie, wiadomo po co, dobrze się bawicie, ale nie ma z tego nic więcej. Czuję, że ten tydzień będzie przełomowy dla Waszej relacji. To może być tydzień, w którym skończycie romans, a zaczniecie związek. W tym tygodniu ktoś Wam może wyznać prawdę, że nie chce dłużej spotykać się tak o, tylko żywi do Was jakieś uczucia i pragnie, pragnie czegoś więcej, pragnie ruszyć do przodu, pragnie równowagi w tym związku, tak? Także w tym tygodniu możecie, może właśnie to będzie ta tajemnica, która też wyjdzie tutaj na jaw i która e, otworzy Wam oczy i w ogóle będzie wow, tak? Więc kochani, jeżeli mówię, jesteście w takim związku, w takiej, w takiej relacji, to ta osoba, z którą tutaj kręcicie, zdecydowanie chce wejść na wyższy poziom. Chce czegoś więcej, ponieważ czuje do Was coś więcej. To nie jest tylko romans, to nie jest tylko seks, to nie jest tylko zabawa, tylko to jest zdecydowanie coś więcej. I ta osoba zamierza Wam o tym powiedzieć właśnie w nadchodzącym tygodniu. Kochani, jeżeli jesteście w związku, w którym są jakieś uzależnienia, są jakieś toksyczne energie, są um, jakieś trzecie osoby, które ingerują w się wasz, w, ingerują w wasz związek, tak? Są e, jakieś nadużycia um, No natury, wiecie, no różnego rodzaju, takie władze, nadużycie władzy w związku, czy cokolwiek. Wszystko się w tym tygodniu zakończy. Będzie odcięcie, będzie odcięcie, będzie zakończenie i będzie piękny powrót do równowagi i wzajemności. Więc jeżeli ktoś tutaj ingeruje w wasz związek, zostanie odcięty. Jeżeli ktoś nadużywa alkoholu, narkotyków czy czegokolwiek, pójdzie na odwyk. Jeżeli ktoś, um, nie wiem, w jakiś sposób, no nie wiem, nadużywa właśnie tej władzy w związku, tak, bo, bo, bo diabeł lubi tako, takie coś, tak, bo, bo bardzo jest mm, kierowany przez ego, to w końcu odejdzie. To jest zakończenie tego. I powrót do partnerstwa, powrót do miłości, powrót do wzajemności. Coś nowego się tutaj między wami odrodzi, co jest naprawdę takie piękne i czyste, gdzie nie ma ego, gdzie nie ma jestem ja i ty jesteś moim, nie wiem, paziem albo tam czymś tam, nie? Nie, jesteśmy partnerami. Jesteśmy sobie równi i współpracujemy ze sobą. Także piękna, piękna energia właśnie równowagi, powrotu do równowagi i do takiego partnerstwa w najczystszej postaci. Super, kochani, super. Dobra, singlaczki. <laughs> No single mają króla kielichów, no zdecydowanie miłość idzie w waszą stronę. Zakochacie się. Zakochacie się, moje panny. I to na całego, ja to czuję. Moje panny, bądźcie otwarci i otwarte. Król kielichów jest takim królem do tańca i do różańca. To jest taki prawdziwy facet, z którym można wszystko, w którym można się zakochać. E, tak samo moje panny, które mnie słuchacie, rodzaju męskiego. No, wy jesteście gotowi na miłość i ta miłość idzie w waszą stronę. Uhuhu. Wieża. Wow, ale będzie strzała Amora. Już to widzę. Arcykapłan, ja pierdzielę. Ale jaja. Możecie tę osobę poznać podczas jakichś warsztatów, kursów, na szkoleniu, w pracy. To może być wasz przełożony. Czekajcie, czekajcie. Ale karta wyleciała, co wyleciało? Mhm. No i królowa kielichów, król, królowa kielichów. Nie mam więcej pytań, naprawdę. Ósemka mieczy, trójka mieczy, siódemka pentakli. Yy, pff. Kochani, jeżeli jest to jakiś ex, bo może to być jakiś ex, ktoś z przeszłości, to ta osoba yy, przez jakiś czas mam wrażenie, że nie widziała, co zrobiła tak naprawdę, albo tkwiła w jakimś cierpieniu po stracie was, ale wraca, żeby naprawić tą sytuację. Pragnie zainwestować w ten związek, pragnie naprawić jakieś dawne sprawy, wyjaśnić pewne rzeczy i trójka kielichów pragnie pojednania, połączenia się ponownego. Jeżeli, kochani, jest to ktoś zupełnie nowy, ta osoba mogła cierpieć po stracie kogoś. I już tu nie chodzi o stratę miłości, partnera. Może mogła stracić rodzica, dziecko, przyjaciela, tak? Dlatego może właśnie była w tym trybie eremity i nie chciała za bardzo wyjść na świat, To też może być wasza energia, tak? Bądź co bądź teraz jest gotowa. Mhm. Ktokolwiek to jest. Będzie grom z jasnego nieba, będzie boom, będzie zakochanie do szaleństwa. E, I to jest, kochani, piękna szansa na miłość. Król, królowa kielichów, dwie osoby, które nadają na tych samych falach, które pragną tego samego, które, no właśnie, czego pragną? Małżeństwa, stabilizacji, związku z prawdziwego zdarzenia. I to jest to, co do Was idzie, moje drogie panny. To jest to, co do Was idzie, więc bądźcie na to otwarte, otwarci. As mieczy, nowy początek, prawda, szczerość. Szczególnie jeżeli jest to osoba, która już kręci się w Waszym otoczeniu. Mam wrażenie, że... Bo często jest tak, że mówimy, no jak może być grom z jasnego nieba, skoro ta osoba już jest przy mnie i ja jej nie dostrzegam. Kochani, często jest tak, że naprawdę nie dostrzegamy jakichś osób, które są blisko nas, a które dostrzegamy albo w momencie, kiedy je tracimy, albo w momencie, kiedy, no właśnie, uświadamiamy sobie, co druga strona też do nas czuje, tak? No. Znacie te filmy. Czekaj, jaki to był tytuł? Moja dziewczyna wychodzi za mąż, tak? Coś w tym stylu? No. Tam też facet miał kobietę przy sobie i nie dostrzegał jej cudu, póki ona się nie, haj-, nie chciała hajtać z innym, nie? Wiecie, tego typu rzeczy. No, ale bądź co bądź, kochani, będzie grom z jasnego nieba, będzie miłość z przeznaczenia i szansa na piękny, stabilny związek, więc bądźcie na to otwarte, moje drogie panny. Mhm, super. Okej. Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, rydwan. No, część z Was może się wybrać w jakąś podróż. Mogą przyjechać e, znajomi, odwiedzić Was, rodzina, przyjaciele, może Wy się do kogoś wybierzecie, a może weźmiecie rodzinkę i wyjedziecie na wakacje, może kupicie nowy samochód, a może po prostu jakieś sprawy ruszą do przodu, uda się pokonać jakieś trudności i osiągnąć jakiś sukces w jakiejś kwestii. Zobaczmy ten rydwan. Królowa mieczy, ósemka kielichów, cesarzowa, dziesiątka mieczy jeszcze wyleciała. As buław, piątka buław, as pentakli, trzy asy. Mocne. A nie, dwa asy. Tak, przepraszam Was, dwa asy. Mhm. Królowa mieczy, cesarzowa. I ósemka kielichów po drodze. Powrót. Powrót albo odejście. Ale jest ten as. Piątka buław i as kolejny. I głupiec. I głupiec.
Znowu mi się tu matka pojawia, kochani, cesarzowa. Mówię znowu, bo ona często wychodzi w tych tygodniówkach teraz. Także może jest właśnie jakaś taka ogólna energia, gdzie będą się oczyszczać relacje właśnie z rodzicielką, z mamą. Bo coś takiego mi się tutaj pojawia. Królowa Mieczy. Kochani, jeżeli jesteście odcięci od swojej mamy, nie mieliście długo z nią kontaktu, e, możecie poczuć chęć naprawienia tej sytuacji, chęć powrotu do domu, odwiedzenia jej. Albo jeżeli wy jesteście rodzicami i wasze dziecko się gdzieś tam od was odcięło, może poczuć chęć właśnie powrotu do domu i spróbowania jeszcze raz, naprawienia tego. Dziesiątka mieczy. Tutaj wydarzyły się jakieś rzeczy między wami. Ktoś poczuł się zraniony, bardzo mocno skrzywdzony, niewspierany. E, cokolwiek to było, mam wrażenie, że już było dawno, dawno, że to nie jest świeża energia, to jest dawna jakaś energia, dawne urazy. To jest dobry czas, żeby oczyścić dawne urazy, żeby się spotkać z mamą, żeby porozmawiać, żeby wybaczyć. Um, bądź mówię, wasze dziecko będzie chciało przyjechać, wybaczyć, um, pogadać, prosić o wybaczenie, tak, cokolwiek to jest. Ale tutaj widzę jakieś spotkania, spotkania. Nawet, kochani, powiem wam tak, bo dziesiątka mieczy jest tą kartą takich zakończeń, jest kartą trudnych zakończeń, więc nawet jeżeli, kochani, straciliście mamę, bardzo mi przykro, jeżeli tak jest, ale nawet jeśli straciliście mamę, mm, nawet już lata temu, to jest dobry czas, żeby się z nią pojednać, wiecie? Wybaczyć coś, porozmawiać, napisać do niej list i spalić ten list, albo gdzieś zakopać, żeby uwolnić jakieś, jakieś dawne emocje i powrócić do siebie, zostawić za sobą to, co nie służy i naprawić tą relację, wiecie? To jest bardzo dobry na to czas, żeby rozpocząć coś od nowa, zakończyć jakieś konflikty, uwolnić te żale, bo one nie są wam do niczego potrzebne, moje drogie panny. No. Okej, praca i finanse. Dziewiątka kielichów, a tutaj, kochani, mamy jakieś spełnienie marzeń. Także możecie znaleźć jakąś wymarzoną pracę, może wasza firma odniesie jakiś sukces, może podpiszecie jakąś wymarzoną umowę, może dostaniecie awans, podwyżkę, coś w tym stylu. Może szykować jakaś impreza pracownicza, być może na nią zostaniecie tutaj zaproszeni, kto wie, kto wie, tu o, tak. Bądź co bądź, radość, szczęście, spełnienie marzeń, satysfakcja. Właśnie i też taka radość, satysfakcja z, z pracy, którą robimy, tak? Którą wykonujemy. Jeżeli, kochani, szukacie pracy, no w tym tygodniu możecie znaleźć coś bardzo fajnego. Zobaczmy tą dziewiątkę kielichów.
Dziewiątka buław, mhm, czyli tu były jakieś zmagania. Król mieczy, no i pięknie. I głupiec, dokładnie. Kochani, jeżeli ciężko pracowaliście na sukces, na awans, na jakieś zwycięstwo, zdecydowanie będzie to wasze w tym tygodniu. Nowy początek się tutaj zaczyna. Jest awans, jest sukces, jest wejście na stanowisko kierownicze. To jest wasze, moi drodzy, także będziecie tutaj świętować. Dla części z Was, kochani, może to być rozwiązanie jakichś problemów, więc jeżeli zmagaliście z jakimiś formalnościami, z jakimiś przeciwnościami, z jakimiś problemami, blokadami, och, ogólnie była masakra, kochani, w końcu się odetniecie od tego na dobre i będzie taka czysta karta, rozpoczęcie od nowa. W końcu, kochani, będziemy płynąć z prądem, będzie równowaga finansowa, uuu, i która prowadzi nas, kochani, do dziewiątki pentakli, czyli do dobrych pieniędzy, do sukcesów zawodowych i do dużej niezależności finansowej. Kochani, cokolwiek się kończy, mm, kończy się to, co niedobre. Cokolwiek się zaczyna, zaczyna się to, co dobre. Więc bądźmy na to otwarci, jak najbardziej. Piękna energia. Rada. Gwiazda. <laughs> Korzystaj ze swojej wewnętrznej mądrości, ale też świeć swoim światłem. Świeć swoim światłem. Tak jest. Bądź gwiazdą w swoim życiu. Spełniaj swoje marzenia. Sięgaj po to, czego pragniesz. Mm. Gwiazda to też właśnie szansa na uleczenie e, jakichś dawnych krzywd, mm, żali i odrodzenie się, bym powiedziała, na nowo. Zobaczmy tą gwiazdę. As pentakli. Mhm. Uj! Czwórka pentakli i dziesiątka kielichów. Jezus Maria. Nie mają gdzie jeździć. Siódemka kielichów, szóstka mieczy i paź kielichów. Kochani, jeżeli macie jakieś marzenia odnośnie kupna czegoś, inwestycji, kupna domu, założenia rodziny, dzieci, <laughs> powiększenia rodziny, to czas wyjść ze strefy marzeń i w końcu zacząć działać, bo to wszystko jest dla Was na wyciągnięcie ręki. Przestańcie tylko myśleć, ruszajcie do przodu. Za głosem serca. Dokładnie. Nie pozwólcie, żeby jakaś przeszłość, smutna przeszłość trzymała Was tutaj w szachu. Czas na szczęście, takie prawdziwe szczęście i sięgnięcie po to szczęście. Cokolwiek to dla Was jest. Nie bójcie się tego. Dobra. Kryształowy aniołek dla Was, moje drogie panny. Kryształowy aniołek.
Akwamaryn. Boski cel życiowy. Uuu, czułam to tutaj przy arcykapłance i, i pustelniku i eremicie. Mhm. Zaufaj znakom i swojemu wewnętrznemu przewodnictwu, ponieważ prowadzą cię one do spełnienia. Nie mam więcej pytań. <laughs> Akwamaryn, kochani, będzie wspierający dla Was w tym nadchodzącym tygodniu. Szczególnie jeżeli chcecie poznać swój boski cel, tak? Taki cel życiowy. Pomoże Wam w tym. Ok, pytanie i odpowiedzi na koniec, więc jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. Jeden, dwa, trzy. Dobra, lecimy. Odpowiedź numer jeden brzmi: poprawa zdrowia. Super. Odpowiedź numer dwa. Podejmij działanie. I odpowiedź numer trzy. Wybierz nowy kierunek. O, tutaj też się fajna historia ułożyła. Jeżeli chcecie poprawić zdrowie, czas podjąć jakieś działania i być może zrobić coś inaczej. Zmienić dietę, styl życia, spania, odpoczynku. Tak? Kto wie, kto wie. Może to też być przekaz dla Was. Dobra, słoneczka moje najdroższe, życzę Wam cudownego tygodnia, powodzenia ze wszystkim. No i oczywiście widzimy się za niedługo. Buziaki. Pa, pa.